Dzień dobry, proszę Państwa, Andrzej Kozera i, i teraz bardzo smutna sprawa, śmierć e, amerykańskiego e, konserwatysty, ale tak naprawdę człowieka przede wszystkim, e, ojca rodziny, ojca dzieci, e, męża, człowieka kierującego się e, filozofią chrześcijańską, filozofią miłości, asymilacją, posądzonego oczywiście o, o jakiś radykalizm, o, o, znaczy o, o coś, czego w zasadzie nie popełnił, zamordowanego przez podobno człowieka o poglądach,
Jan Bodakowski. Znaczy na, na niewątpliwie antyfaszystę, geja, który go zamordował. Chodzi nam o Charlie'ego Kirka.
znaczy nie, on żył, tak, chodzi nam o Kirka, ale o morderca podobno był człowiekiem żyjącym z transseksualną, yy, transseksualnym mężczyzną.
No to czyli był gejem, który żył z panem, który mówi, że jest kobietą.
Tak, tak, tak. Chodził w peruce.
Tak, to bo, bo,
Natomiast krążą też plotki, że on um, uważał, że Kirk sieje jakąś nienawiść, że jest zbyt radykalny.
bo to jest, to jest ogólna narracja lewicy na całym świecie, która już e, porzuciła te swoje frazesy o tym e, tolerancji i takich rzeczy i uważa, że należy eksterminować wszystkich swoich przeciwników politycznych.
Tolerancji, miłości, tak.
E, I w tym, w tej narracji dzisiejsza lewica, pseudoliberałowie, e, rzekomi antyfaszyści mają podejście do przeciwników politycznych takich jak, takie, jakie mieli komuniści, jakie mieli naziści, po prostu eksterminować. Nie ma, nie ma wolności dla wrogów, rzekomych wrogów wolności. To są dzisiejsze środowiska lewicowe, są totalitarne i nie kryją się z tym, że chcą nam odebrać wolność słowa, że chcą nas pozamykać w więzieniach, dlatego że mamy inne poglądy, a nie dlatego, że zrobiliśmy coś złego. Ich zdaniem złe to jest to, że my po prostu mamy inne poglądy i na całym świecie lewica zamyka ludzi za poglądy, za, za to, że, że w Wielkiej Brytanii teraz ludzie są prześladowani, za to, że wywieszają brytyjskie lub angielskie flagi, bo ministrem spraw zagranicznych jest pani, która przyjeżdżała z Pakistanu i ona uważa, że to zbrodnia jest. A z Charlie Kirkiem, co było jego, jego zbrodnią? Jego zbrodnią to było to, że po pierwsze on organizował ludzi. On jeździł po tych wszystkich amerykańskich uniwersytetach, które są zmonopolizowane przez lewicę i tam organizował ludzi, amerykańskich patriotów, tworzył, tworzył, tworzył ich organizację.
Uruchamiał ich umysł.
Jak to robił? Poprzez to, że on rozmawiał z ludźmi.
I mini debaty.
Jego zbrodnią to było to, że on wychodził do ludzi, mówił, jakie mają, mają, jakie on ma poglądy, ci ludzie mu mówili, jakie on ma, jakie oni mają poglądy, no i się spierali, czyli rzecz całkowicie naturalna dla e, demokracji. A że dzisiejsze środowiska lewicowe są antydemokratyczne, to e, lewicy to się absolutnie nie podobało.
No i oczywiście Kirk zginął w, w trakcie jednego z takich, Państwo widzieli na pewno wielokrotnie, te zdjęcia były pokazane, jednego z takich wielkich spotkań na dziedzińcu w zasadzie uniwersyteckim w Utah. W Utah, w tym samym stanie, w którym tak naprawdę prawica zawsze miała bardzo duże, ludzie o konserwatywnych poglądach mieli zawsze duże wpływy. Oczywiście do tego zamachowca, do tego mordercy przypinana była łatka, że on był jednak prawicowych poglądów, tylko uważał, że Kirk jest zbyt radykalny, no ale oczywiście wszyscy wiemy, jaka jest prawda. On nie był żadnym prawicowcem.
No, prawda jest taka, no to widać, widać na napisach na nabojach, gdzie dawał symbole trzech strzałów antyfaszystowskie, tytuł hymnu komunistycznej partyzantki włoskiej Bella Ciao. Widać, że odwołuje się do, do tej tradycji komunistycznego, lewicowego terroru, która jest powszechna. To, to nie jest nic dziwnego, ludzie mają takie poglądy. Jest taki problem, muszą Państwo z tym uważać, bo w środowiskach patriotycznych, narodowych pojawiła się taka narracja, że Charlie Kirk bardzo dobrze, że zginął, bo on był proizraelski. No i oczywiście jest to prawda. Tylko że nie cała, bo Charlie Kirk zwraca uwagę na to, że amerykańskie środowiska żydowskie bardzo wspierają ten, tych lewicowych terrorystów, którzy są antywolnościowi i chcą odebrać wolność Amerykanom, że wspierają ten, ten lewicowy ekstremizm na uniwersytetach, ograniczanie, likwidację wolności słowa i demokracji. Więc był krytyczny wobec amerykańskich Żydów. A to, że on wspierał ten Izrael, to wynika zapewne z tego, że niestety większość amerykańskich, amerykańskich prawicowców to są ludzie pod wpływ, ludzie pod wpływem takiego nurtu chrześcijaństwa, który się nazywa ewangelikanizmem. Ewangelik,
No, zaewangelizowani są po prostu. Znaczy,
znaczy oni to są nowy, nowy protestantyzm, który z, uważa, że należy wspierać Izrael i tutaj głosi dwie herezje. Po pierwsze taką herezję, że Izrael jest narodem wybranym, chodzi, że Żydzi są narodem wybranym, co jest oczywistą nieprawdą, bo narodem wybranym jest Izrael. A dzisiaj Izraelem jesteśmy my, katolicy, ponieważ rolą Izraela było niesienie wiary w jednego Boga wśród wszystkie narody i, przygotow- i przygotowanie tych wszystkich narodów na przyjście Jezusa Chrystusa.
Ten naród, który przyjmuje wiarę, jest Izraelem.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy prorocy zapowiadali Jezusa Chrystusa. Ktoś, kto odrzuca Jezusa Chrystusa, tak jak Żydzi, odrzuca także całe dziedzictwo Izraela. I to, że myśmy przyjęli Jezusa Chrystusa, to myśmy przyjęli całe dziedzictwo Izraela i my jako katolicy jesteśmy dzisiaj Izraelem. Więc te, e, e, nie będąc, nie będąc Żydami, bo już jak mu pisał święty Paweł, nie ma Żyda czy, pogani, nie, czy poganina, tak.
Nie będąc Żydami, żeby była jasność. Pochodzeniem. Ani Greka, czy Greka.
E, i, e, ale my jesteśmy dziedzicami narodu wybranego, my jesteśmy narodem wybranym, a nie jacyś Żydzi. Niestety ci te nurty protestanckie w to wierzą. A druga rzecz, taka herezja, w którą one wierzą, to jest herezja o tym, że one muszą wspierać Izrael, bo jak powstanie państwo Izrael, nawrócą się Żydzi, to dokona się paruzja Jezusa Chrystusa, czyli przyjście, ponowne przyjście Jezusa Chrystusa i Armagedon. I to jest podstawa polityki amerykańskiej wsparcia dla państwa żydowskiego, właśnie te, te herezje. Na szczęście, na szczęście wielu, wielu prawicowców teraz przychodzi na katolicyzm. Najlepszym przykładem tego jest wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, J D Vance, który, który jest katolikiem. Sam Charlie Kirk był w procesie przejścia.
Jeszcze nie był, tak.
Chodził, chodził, chodził już do kościoła katolickiego, odmawiał różaniec. Natomiast, natomiast jeszcze nie przezwyciężył w sobie tych herezji ewangelikalnych. I stąd się to, to jego poparcie głupie, głupie, bo to trzeba powiedzieć, że, wiel, że wśród taką łyżką dziegciu w beczce miodu bardzo dobrych poglądów Charlie'ego Kirka, a to właśnie była ta kwestia bezkrytycznego poparcia e, dla Izraela.
Ale nasz święty Jan Paweł drugi robił dokładnie to samo, to znaczy mówił o starszych braciach w wierze i dążył do jednak spotkanie w synagodze, dążył do, do, do jakiegoś wspólnego języka, do eku, ekumenizacji Kościoła.
Ale w duchu, ale zwracam ci uwagę, że w duchu Biblii określenie kogoś mianem starszego brata to nie jest e, określenie, które e, jest wyrazem szac- e, pochwały, tylko krytyki.
Ekumenizacji. Czyni z niego
Bo wszyscy starsi bracia w Piśmie Świętym to nie były pozytywne postacie, tylko nega.
Kain zabił Abla.
Kain zabił Abla. Ja o tym też napisałem taki artykuł na podstawie tego, co ksiądz Sztelin pisał w Zawsze wierni i potem w książce, której redaktorem był Sławomir Cenckiewicz, Ukrzyżowany zgorszeniem dla Żydów. To stwierdzenie starszy brat w wierze, w wierze nie jest, to jest bardzo krytyczne, znaczy jest bardzo krytyczne stwierdzenie wobec, wobec, wobec Żydów.
Aktem poddaństwa, że gdzieś jest i jest bardzo delikatne, bo jak widać nie zostało zrozumiane do końca przez wielu.
No nie zostało zrobione, no bo specjalnie jest,
Zawoalowane.
specjalnie jest tutaj nam wmawiane fałszywie.
I na koniec powiem, że to, co było jeszcze karygodne, to co stało się po śmierci Kirka, to były te wpisy, myślę, że nie tylko lewackich, głównie lewackich oczywiście, komentujących, gdzie no, jednoznacznie twierdzili oni, że świetnie, że zginął, były jakieś uśmiechy, były no po prostu coś nieludzkiego się stało w internecie, to są ludzie pozbawieni jakichkolwiek ludzkich,
Znaczy nie, to jest, to jest te wpisy radości po zabójstwie Charlie'ego Kirka, to są wpisy, które są po prostu dowodem na to, że środowiska lewicowe zaakce- są intelektualnie przygotowane do tego, żeby nas wymordować.
są zdegenerowane.
Oni są, gdy, jeżeli lewicowcom się będą mieli możliwość nas wymordować, to nas wymordują. Po prostu. To jest, te, to jest kwestia całej tej narracji, która jest w środowiskach lewicowych. Jak będą mogli, to nas wszystkich wymordują.
No cóż, dziękuję Państwu za uwagę. Tematu pewnie nie wyczerpaliśmy, bo ja czekam już oczami wyobraźni, widzę te, te komentarze. Bo to, co jest może takie pokrzepiające na koniec, że żona Kirka zapowiedziała, że będzie kontynuować jego dzieło. Jeżeli ktoś myślał, że ten ruch teraz się zmniejszy, to zarówno ona, jak i wiele osób z tego ruchu mówi, że my teraz właśnie dopiero zaczniemy swoją ekspansję w działaniu, będziemy bardziej dynamicznie, bardziej zdeterminowany sposób działać. Także bójcie się lewicy.
Originally, my parents, my great-grandparents came here from Poland legally. They didn't jump the border.